Witajcie kochani, tutaj madwoman i dzisiaj jestem z innymi kwiatkami, ponieważ zbliża się Wielkanoc. Czajcie to kochani, to jest po prostu moje ulubione święto. Mua. I wraz z początkiem tych świąt zaczęła się moja praca. No i jest to sprzedaż różnych produktów na rynku. A dokładniej wygląda to tak. To ja. To ja i mój towar. To ja i mój klient. Już jako taka malutka stałam z takimi krzaczkami i wszystkie dwa pięćdziesiąt! Może wszystko za dwa pięćdziesiąt? Wiecie, to są czasy moich pierwszych pieniędzy. Ciężkie życie youtubera. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o typach ludzi kupujących na rynku. Czyli zacznijmy od pierwszego typu, są nim po prostu faceci. Przychodzi facet i mówi po prostu jedno zielone, jedno brązowe i jedno to długie. Ja się zastanawiam w tej chwili, ale które proszę pana pan sobie wybierze? Obojętnie. No, no może być to. Dobra, daje mi pięć dych, reszty nie trzeba. I wychodzi. <laughs> Kiedy miał zapłacić, nie wiem, dziewięć złotych, zostawia mi to pięćdziesiąt i, i idzie dalej, wylane. Albo robią oni czasem tak, że stoję z moją młodszą siostrą i podchodzą do niej i mówią: nie, ja chcę kupować o niej, nie u ciebie, u tej młodszej, tak, ona sobie zarabia tutaj, stoi od rana, biedne dziecko. <laughs> No to jest po prostu miłe, jak chcą dać zarobić tym młodszym dzieciom. Drugim typem są ludzie, którzy się targują. No jasne, tam można się targować, bo nie ma tych wszystkich paragonów, ale czasem sytuacje są tak zabawne. Przepraszam bardzo, po, po ile są te brzuski? Po trzy złote. A dałoby radę za dwa złote? Znaczy dwa pięćdziesiąt? dwa siedemdziesiąt pięć? Jasne. Jest. To poproszę. Dzień dobry, przepraszam, po ile gałązki? Dzień dobry, po trzy złote. Po trzy złote? Ja mam tylko dwa. No dobrze, proszę mi je dać. Ma pani dwa? <laughs> No zdarzały się przypadki, kiedy po prostu ludzie dawali mniej i po prostu wybiegali z tego rynku. Naprawdę. No trudno, to są tylko poszczególne osoby, więc nie ma problemu. Trzecim typem są ludzie wymyślający i wymyślają jak cholera. Strasznie komplikują sytuację, ale wiadomo, klient nasz pan. Dzień dobry, po ile takie ładne gałązki? Po trzy złote. A to poproszę jedną. A ma pani ładniejsze? Ym, no to tę, proszę tę. Proszę bardzo. Hmm. A może pani ma inne jednak? O, może te idealnie. Dziękuję bardzo. Albo, albo nie, albo nie, jakoś tak. Może jakąś mniej rozwiniętą? Nie no, chyba bardziej od tej. A wie pani, jednak wezmę tę całkiem pierwszą. No, ta od początku była najładniejsza. Dziękuję bardzo. I zanim ci ludzie wybiorą sobie gałązkę, która tak naprawdę tylko tydzień będzie u nich stała, mija pół godziny. Kiedy robi się już wtedy największa kolejka i już ludzie odchodzą, bo nie ma kto ich obsłużyć. Nie, żebym miała takie długie kolejki. <laughs> Kolejnym typem, nie mam pojęcia którym, bo już straciłam rachubę, jest typ człowieka, który i targuje, i wymyśla. Człowiek już zjeżdża z tych trzech złotych do złotówki, a on jeszcze powie, no ja bym jednak chciał jakąś większą. Największą mi pani da, największą. Ja bym chciał mniej rozwiniętą. A to nie opadnie? No nie wiem. Brzydkie to takie. Naprawdę kilka razy spotkałam się z kimś, kto po prostu zjechał z ceny jak nie wiem, a jeszcze powie, że moje gałązki są brzydkie. Ej!
<laughs> Przy takich ludziach trzeba być naprawdę cierpliwym. Ale i to się opłaca. <laughs> Ostatnim typem są ludzie, którzy nie będą się targować, ale będą ci wrzeszczeć w twarz, że jest za drogo. Dzień dobry, w jakiej cenie są te brzuski? Trzy złote. Trzy złote? Za trzy złote ja bym sobie chleb kupiła, masło kupiła i zjadła. Wie pani, co jeszcze mogę kupić sobie za trzy złote? Tu w Lidlu mogę sobie kupić obok dziesięć bułek i jeść dziesięć dni na śniadanie. To możemy się targować. Nie, ja nie będę tego kupować, ja i tak nie obchodzę świąt Wielkanocy. A to zielone obok to po ile? Po siedem. Po siedem? Matko Boska, tyle moje okulary kosztowały. Rynek schodzi na psy, rynek schodzi na psy. To sobie tylko urwie z lasu, pewnie jeszcze nielegalnie i to będzie mi drożej sprzedawać. Nie, nie, ja nie będę tutaj chodzić, ja nie będę, więcej mi to nie będzie. No i tak właśnie wygląda praca na rynku. I co roku wracam tam z rozradowanym sercem, że znowu spotkam tych wszystkich cudownych ludzi. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Łapkujcie, udostępniajcie. Niech ludzie chodzą na rynek, niech sprzedają na rynku, bo to jest naprawdę dobry biznes. Chciałam jeszcze podziękować wszystkim uczestnikom konkursu, którego wyniki są już na grupie. Buziaki dla was. Również pozdrawiam Weronikę Hinc, której właśnie nagrodą były pozdrowienia na odcinku. Zasubskrybujcie mnie, jeżeli chcecie zostać na dłużej. Żegnam was ja, moje kwiatki, moje dwa złote, ciężko zarobione dwa złote. I do zobaczenia za tydzień. Cześć! A, i wesołych świąt, pa!